Hymn polski.
Dzisiaj w Będominie szczególne wydarzenie. Przenieśliśmy się trochę do osiemnastego wieku, to prawda?
Tak, na pewno tak. Widać to choćby po strojach i po osobach przechodzących. Oczywiście bardzo dużo przyjeżdża do nas w tej chwili rekonstruktorów, ale też i ludzi, hobbystów zainteresowanych epoką napoleońską.
Jesteście Prusami, ale Prusacy widzę, że też nie odmawiali sobie wolnej chwili na relaks, to, to jest gra w kości, jak rozumiem?
Kości, tak, gra w kości. Tu proszę porozmawiać z kolegą. Ja nie
Dobra, to zaraz zapytamy o zasady. Na czym ta gra w kości polega?
Jest bardzo podobnie jak w kartach. Trzeba ułożyć, ułożyć odpowiednią sekwencję kości i ten, kto ma najwyższą figurę, ten wygrywa.
Rozumiem, że gra jest jedna, nie ma kilku różnych.
Nie, no gra jest jedna. Ale można, oczywiście w kości można grać w różne, w różne gry.
O co się grało na takich, w takich okolicznościach?
Jak nie ma Feldfebla, to powiem, że na pieniądze.
Rozumiem, że, rozumiem, że dowódcom się to nie podobało, jak się grało na pieniądze.
Jest zabronione w regulaminie i podobno grozi za to kara chłosty, ale jeszcze nikt nie widział tego.
Jeszcze... Okej. Panowie tu coś kucharzą, dbają o to, żeby ogień nie dogasł. Co jadali żołnierze w trakcie bitwy?
Wie pan, co jadali? Zupy, zupy, dużo owoców. W czasie bitwy się nie je, tylko walczyli właśnie.
A przed bitwą?
Bitwa jest od zabijania.
Przed bitwą?
A przed bitwą, no to co, mięsiwo, zupy, co udało się złapać.
A dzisiaj co mamy w garnuszku?
Mięsiwa.
Mięsiwo.
Mięsiwo, warzywa, trzeba by jeszcze dokładnie kucharek, bo my, że tak powiem, podniecamy ogień.
Panowie są tylko i wyłącznie od doglądania ogniska. E, całym gotowaniem wszystkim zajmowały się zawsze markietanki, tak. Ja akurat nie jestem w stroju markietanki, tak. Markietanki tutaj siedzą, tak, e, w typowych strojach. E, markietanki gotowały, doglądały żołnierzy na polu walki, tak, który kiedyś był ranny, trzeba było coś zacerować, tak. E, zajmowały się również dziećmi na polach walki.
To były panie, które no, usługiwały jakby żołnierzom. Niektóre były nawet ich żonami, a niektóre miały po kilku mężów, bo jak jeden zginął, to miały następnego. Generalnie handlowały z nimi, po prostu ciągnęły za, za nimi, nie wiem, jedzenie, alkohol i sprzedawały im te, te rzeczy, żeby żołnierze mieli to na miejscu. Często też Usługi seksualne świadczyły, także no, zawsze były przy tych żołnierzach.
Tak naprawdę zajmowały się wszystkim, na co żołnierz nie miał czasu i jakby zajęciem markiet, marketu, bo od tego jakby wywodzi się nazwa markietanka, zajmowali się również mężczyźni.
Były do wszystkiego.
Chodziło o to, żeby sprzedać również żołnierzom to, czego nie mieli. Czy to były dodatkowe pończochy, czy kawałek materiału, żeby zacerować na przykład kamasz, który jest dziurawy, ale między innymi sprzedawały również jedzenie, sprzedawały przede wszystkim też alkohol, na który żołnierze zawsze byli łasi. No i oczywiście na słodycze, więc jakieś wypieki również żołnierze chętnie kupowali, bo tego nie mieli też swojej racji żywnościowej. W racji żywnościowej było mięso, było, jeżeli były to świeże warzywa, jeżeli nie to suszone i powinien być chleb. No i oczywiście alkohol. W odpowiedniej armii odpowiednia ilość danego alkoholu, to też zależało od miejsca, gdzie stacjonowała armia, ale jeżeli nie było dostępu do chleba, to żołnierz dostawał mąkę i musiał sobie z niej coś zrobić. W tym momencie jeszcze mąki nie mamy na stole, ale dzisiaj będziemy robić właśnie coś, co się nazywa twarde kluski. To jest po prostu mąka wymieszana z wodą i z solą, jeżeli była dostępna. Jeżeli nie było dostępnej soli, dodawano na przykład proch, który ma delikatny posmak takiej kwasowości i słonego, takiego lekkiego posmaku dodaje. I te twarde kluski to jest właśnie tylko ta mąka z wodą, ulepiona w kulki, wrzucona na wrzątek. Jest to syte, może nie za smaczne, ale jest przynajmniej ciepłe i jest substytutem chleba. Dzisiaj właśnie zaczynamy gotować zupę. Zaczęłyśmy od tutaj selera akurat i pietruchy. I y, będziemy robić zupę z osiemnastego wieku, także trochę wcześniejszą, która jest z niemieckiej, czyli pruskiej oczywiście książki kucharskiej.
Rozumiem, że chodziło też o to, żeby jak najszybciej to jedzenie zostało zrobione i jak najwięcej dostarczało energii.
Tak, oczywiście. To y, w sumie to ta racja żywnościowa była dosyć duża, bo mięso było około trzystu do czterystu gram, chleba dostawało się pół kilo. No warzywa, powiedzmy sobie szczerze, raczej bywały rzadko, szczególnie zimą, to raczej, raczej była bardzo mała ilość tego. No ten alkohol rozgrzewający, no i jak żołnierz mógł sobie dokupić coś słodkiego, no to wtedy troszeczkę luksusu go spotykało, ale tego mięsa tak naprawdę i ta racja żywnościowa była całkiem spora. No i najczęściej właśnie z tego wychodziła albo jakaś zupa, albo jakiś gulasz, albo po prostu się smażyło mięso yy, przy samym ognisku po prostu. Ale tak jak pan mówi, chodziło o to, żeby było szybko i pożywnie.
Dlaczego tutaj? Przecież w Będominie nie było żadnej bitwy.
No właśnie nie było, dlatego możemy robić co chcemy. To jest największa zaleta Będomina. E, wszystkie inne miejsca, gdzie odbywały się jakieś e, zdarzenia historyczne, muszę je odtwarzać dokładnie. A my możemy się bawić historią i zastanawiać się, co by było gdyby. To są fanatycy historii, którzy poświęcają każdą swoją chwilę wolną i swoje pieniądze na to, żeby rekonstruować, rekonstruować daną epokę. Odtwarzać bardzo dokładnie i strój, i, i wyposażenie, i zachowania nawet z epoki.
E, I to wymaga czasu i wiedzy, prawdę powiedziawszy, ale, ale generalnie nie jest to kasta zamknięta. Zawsze można dołączyć do którejś z grup rekonstrukcyjnych i, i się wdrażać i, i przyjeżdżać do Będomina. Pewna sytuacja z jakimś szpiegiem i potem sądem wojennym. E, chwilę później będzie potyczka w parku, a następnie w wyniku potyczki, jako że będą ranni, to trzeba będzie okazja tego, żeby zademonstrować, jak wyglądała medycyna pola walki w osiemnastym dziewiętnastym wieku, w czasie, gdzie, gdy nie było aseptyki i nie było znieczulenia, więc może być to dość zabawne. Zrobiłem to na wszelki wypadek przy namiocie medyków, żeby mogli też zobaczyć, jak się zmieniła, zmieniły realia. Dodatkowym akcentem, którego w zeszłym roku nie było, jest koncert zespołu Orkiestra Czasów Zarazy. To jest zespół Pawła Iwaszkiewicza, to jest jeden z najlepszych w Polsce muzyków zajmujących się muzyką dawną. Już ponad trzydzieści lat się tym para. Również będą oczywiście wykłady, jak co roku. Będzie to Adama Paczuskiego i Edyty Pętkowskiej. Adam będzie mówił o pojedynkach w dobie napoleońskiej, a z kolei Edyta powie o kobietach w życiu Józefa Wybickiego. Na zakończenie o osiemnastej będzie bitwa, która zobaczymy, czy skończy się porwaniem Napoleona, czy też nie. Może się okazać, że, że historia nam, historia nam się zmieni.
Fréquent.